Wydawnictwo Fabryka Słów przedstawia Julie Kagawa, Dusza Miecza. Przełożył Grzegorz Komerski. Czytają Agnieszka Baranowska, Konrad Szymański. Nagranie Pique Voice Audiobooki. Mężczyzna w czarnej szacie postąpił krok naprzód i zalał go czerwonawy blask płomieni. Był szalenie chudy. Twarz miał ściągniętą i wąską, a spod cienkiej jak pergamin skóry na dłoniach wyraźnie przebijały kości. Zdawało się, że jakaś przedziwna siła wyssała z nieznajomego prawie całą energię życiową. Policzki pomalowane miał na biało, wargi i oczy podkreślała czarna farba. Stanął nad nami niczym upiorne widmo, zwiastun śmierci. Ciekawe, przemknęło mi przez myśl, gdyby nagle umarł i pozostałby po nim jedynie duch, czy ktokolwiek zauważyłby różnicę? Wybaczcie, proszę, tak niespodziewane najście, wychrypiał nieznajomy. Jego czarne spojrzenie, zimne i beznamiętne, wśliznęło się na mnie i zadrżałam. Mam nadzieję, że nie przeszkadzamy w niczym ważnym. Gdzie jest Okame-san? Spytałam, na co mężczyzna uniósł cieniutką brew. Gdyby miał szansę, uprzedziłby nas o waszej obecności. Coście mu zrobili? Przybysz skinął w kierunku drzewa. Zadarłam głowę i ujrzałam wśród gałęzi Ronina. Ręce i nogi przywiązane miał do pnia, w ustach tkwił knebel. Obok na grubym konarze kucał kolejny shinobi. Na jego kolanach spoczywał odebrany Okame łuk. Obawiam się, że nie mogliśmy dopuścić, by przyjaciel was ostrzegł, podjął nieznajomy. Ronin szarpnął się w więzach i posłał intruzowi nienawistne spojrzenie. Nie chcieliśmy, byście niewłaściwie nas ocenili i uznali na przykład, że jesteśmy grasującymi po nocy bandytami. Nie martw się, to jedynie tymczasowy środek ostrożności. Dał znak dłonią. Czuwający na drzewie shinobi w jednej chwili odwrócił się i rozciął trzymające Ronina przy pniu sznury. Kiedy Okame wyplątał się z powrozów i z przekleństwem na ustach wyciągnął szmatę z ust, wojownik cienia wtopił się w mrok, zostawiając łuk na gałęzi.